Mówię, że nieruchomości są dobrym pomysłem, bo sam to robię, widzę, jakie to przynosi efekty inwestorom, którzy przychodzą do nas, mówią: Panie Maćku, czy może pan mi pomóc kupić mieszkanie? Tak, mogę, bo to robię. I widzę te efekty. Widzę też, że warto, żeby osoby, szczególnie które mają większy portfel, miały i jeden, i drugi typ aktywa, zarówno nieruchomości, jak i złoto, i również inne w swoich portfelach. Będziemy starali się na tym kanale troszkę ten temat rozwijać, tak żebyście mogli to umiejscowić. Także to nie jest wybór czy to, czy to. Wybór jest i to, i to. Potem jest kwestia proporcji, potem jest kwestia, co jesteś w stanie w tym momencie kupić, ale tak jak ja zachęcam wszystkich do inwestowania w nieruchomości na wynajem, tak samo zachęcam, żeby przynajmniej rozważyli to, żeby mieć prawdziwe fizyczne złoto w swoim portfelu. Jak rozważyć, kiedy, co, który moment najlepszy? Ja wypowiadam się dużo na temat nieruchomości, zachęcam Cię do zapoznania się głębszego z tym, co mówię o rynku nieruchomości w strefie wiedzy. Na mojej stronie internetowej www.dobregonajmu.pl jest strefa wiedzy, gdzie poza dziesiątkami, tam jest około chyba już 70 wpisów blogowych, mam również tam dostępne zapisy na webinary, gdzie bardzo pogłębiamy temat inwestowania, jak my to robimy, dlaczego to robimy, dlaczego akurat mieszkania, dlaczego mieszkania na pokoje, jak to dokładnie działa, jak to można z nami razem zrobić. Więc zachęcam Cię, jeśli ten temat Cię interesuje, do przejścia na strefę wiedzy na stronie Dobrego Najmu, do czego Cię serdecznie zachęcam.